Hejka, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu W drodze do siebie, miejscu, gdzie rozmawiamy o rozwoju osobistym w zgodzie z sobą. Jeśli jesteś tu pierwszy raz, mam nadzieję, że zostaniesz ze mną na dłużej, a jeśli już mnie znasz, cieszę się, że tutaj wracasz. Na dobry początek będzie mi ogromnie miło, jeśli zaobserwujesz mój profil, jeśli słuchasz mnie na Spotify, to zostawisz ocenę, a jak na YouTubie, to łapkę w górę. Jeśli chcesz mnie wesprzeć i to, co tutaj tworzę, to możesz przesłać mi symboliczną kwotę poprzez postawienie tak zwanej wirtualnej kawy, do której link znajdziesz w opisie filmu. Jest to dla mnie znak, że to, co tworzę, ma dla Ciebie wartość i z góry dziękuję, a teraz zapraszam Cię do odcinka. Dzisiaj witam Cię już w kolejnym odcinku serii Ulubieńcy i dzisiaj skupimy się na ulubieńcach września, no bo taki miesiąc oto nam się właśnie zakończył. Trochę tych rzeczy mam, standardową ilość chyba bym powiedziała i bałam się, że nie będę miała nic, powiem Wam szczerze, bo u mnie wrzesień był bardzo nie że chaotycznym miesiącem, ale dużo rzeczy naraz się działo i po prostu jak sobie tak myślałam o tym odcinku, o tych ulubieńcach, to miałam takie, że kurczę, nie wiem, czy ja będę miała co tutaj wpisać, a wyszła naprawdę fajna ilość, co mnie bardzo cieszy. I przejdziemy do pierwszej rzeczy, którą jest maraton obecności. Byłam na maratonie obecności początkiem września. Wydaje mi się, że jak wiecie, śledzicie mojego Instagrama, to możecie o tym wiedzieć. I Jezu, to było coś wspaniałego. Obejrzeć sobie swoją ulubioną serię horrorów na wielkim ekranie w kinie. No, wspaniale. Jakby to była rzecz, którą nawet nie wiedziałam, że potrzebuję, a potrzebowałam. I naprawdę jakbym mogła, to bym jeszcze raz sobie to obejrzała, w szczególności pierwsze dwie części, bo pomimo, że wiecie, ja je znam prawie na pamięć, bo nie zliczę ile razy ich oglądałam, to to dalej bujało, jeszcze na takim dużym ekranie, gdzie ten dźwięk jest taki podkręcony, to wszystko lepiej widać. No, niesamowite przeżycie. No i tym bardziej, tak jak mówię, ja, tak jak już chyba wspomniałam, ja jestem fanką obecności, więc to był taki dodatkowy plusik, że mnie to, że mogłam tego doświadczyć właśnie jako taka fanka. Obejrzałam też tam trzecią część i ja ją też lubię, ale ona jest już trochę inna od tej pierwszej i drugiej, jednak pierwsza część w ogóle jest moją ulubioną. Dużo osób mówi, że druga jest najlepsza, a ja właśnie jestem za pierwszą. Mi się pierwsza jakoś bardziej podobała, chociaż może to kwestia sentymentu, bo był to pierwszy horror, który obejrzałam, z tego co kojarzę. Niestety ta czwarta część, ta najnowsza, nie do końca przypadła mi do gustu, nie do końca mi się ona podoba. Dla mnie to taki spoko średniaczek, a no jednak obecność jest czymś, od czego wydaje mi się, że można wymagać więcej niż bycia spoko średniaczkiem, więc ja nie do końca polubiłam tą czwartą część, ale za to w tej czwartej części ten demon jest taki, że może wam się śnić po nocach, bo on wygląda naprawdę e, strasznie. Kolejnym moim ulubieńcem jest szkoła. Jezu, zapomniałam, jak fajna jest szkoła przez te dwa miesiące wakacji. Też wiecie, jak kończy się szkołę, no to przynajmniej ja teraz mam tak, że no ja kończę szkołę egzaminami, <laughs> więc jestem trochę przemęczona, więc jak już kończyłam tą szkołę, to miałam takie jest, w końcu będzie trochę wolnego, będzie spokojnie, przyjemnie i tak dalej. A teraz jak wróciłam do szkoły po tej przerwie, to mam takie kurcze, ale szkoła jest jednak fajna. Wiecie, brakowało mi tej nauki, romantyzowania sobie tego i sprawia mi tą dużą satysfakcję oraz sama szkoła jest po prostu fajna, spotykanie się z dziewczynami na przerwach i tak dalej, ploty, no po prostu ja lubię chyba ten vibe szkoły, po prostu to mnie cieszy, ja to lubię. Znowu są te, wiecie, endorfiny, ta radość z tego. No nie każdy to ma, więc może nie wiecie, bo jak patrzę na moją siostrę, to mam wrażenie, że ona jak usłyszała, że wraca do szkoły, to wszystkie endorfiny i pozytywne emocje opuściły jej ciało, e, więc może nie każdy to rozumie. No ja, ja też to mm, rozumiem, że nie każdy może się tak czuć, bo ja przez większość czasu, jaki żyję, też raczej szkoły nie lubiałam i też właśnie koniec wakacji nie był raczej do, dla mnie powodem do szczęścia, ale teraz e, no fajnie jest. <laughs> Jakby polubiłam szkołę, więc ja się bardzo cieszę. Kolejnym ulubieńcem są moje urodziny. Ma, miałam urodziny we wrześniu, siedemnastego września dokładnie, no i zrobiłam sobie tydzień urodzinowy, z którego jest vlog. Jak chcecie, możecie sobie do niego, do niego zerknąć. Wydaje mi się, że spoko wyszedł i jest on w trochę innej formie niż zazwyczaj nagrywam. I mega mi się to podobało, bo powiem Wam szczerze, że obawiałam się, że nie będę w stanie zaplanować sobie całego tygodnia, tak żeby to było naprawdę fajne i żebym codziennie rzeczywiście miała jakąś taką rzecz, atrakcję związaną z tymi urodzinami. No i powiem tak, no mój plan nie do końca wyszedł poprawnie, co możecie zobaczyć w tym vlogu, bo nie wszystko poszło tak, jak sobie zaplanowałam. Ale ogółem jestem bardzo zadowolona i rzeczywiście codziennie robiłam coś dla tych moich urodzin, coś związanego z tym świętowaniem. I mega mi się to spodobało. Mam nadzieję, że w następnym roku będę w stanie sobie zrobić jeszcze więcej atrakcji. Były to chyba najlepsze urodziny, o jakich pamiętam, albo jedne z lepszych. Kolejnym ulubieńcem jest mój nowy zeszyt do manifestacji. I ja ten zeszyt właśnie dostałam na urodziny i to jest taki vintage zeszyt, chyba tak mogę to nazwać. No on wygląda jak taki stary zeszyt, który wiecie, z wasz, od waszego pradziada się już kurzy. I mi się właśnie taki podoba. On jest y, taki jakby skórzany, ma takie wyszywane wzorki i te kartki wyglądają na takie poszczępione i nie są z takiego do końca zwykłego papieru, takiego jak macie w zeszytach. Ja się śmieję, że mi się to kojarzy z papirusem, ale nie mam pojęcia, co to jest za rodzaj papieru, jednak no, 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 papierem bym tego nawet do końca nie nazwała. Pokazywałam go na Instagramie, więc może wiecie, o czym mówię. I na środku ma on naklejony kamień lapis lazuli i ma takie zamykadło, taki jakby na Zakładkę, kluczyk, nie, to nie jest kluczyk, ale ma takie zamknięcie i naprawdę on fajnie wygląda, chociaż ja się śmieję, że on bardziej wygląda jak jakaś księga czarownicy niż dziennik do manifestacji, ale ja bardzo chciałam coś takiego właśnie mieć do manifestacji i sobie ubzdurałam, że chcę taki dziennik jakoś miesiąc temu i tak się akurat złożyło, że wiedziałam, że zbliżają się moje urodziny, więc nie kupiłam sobie tego dziennika w momencie, gdy przyszła do mnie ta myśl, tylko poprosiłam moją mamę, żeby kupiła mi go na urodziny, no i jest on już ze mną, już pierwszą manifestację w nim robiłam. Bałam się, jak będzie mi się w nim pisać, ale ogółem pisze się w nim fajnie. I ostatni ulubieniec to robienie wzorków na kawie. Jeśli jeszcze nie wiecie jakimś cudem, to znalazłam sobie nową pracę w kawiarni. I ja tam mogę robić wzorki na kawie. Jezu, ja uwielbiam robić wzorki na kawie. To się nazywa latte art. Uwielbiam to robić, naprawdę. To mi sprawia taką radość i taką satysfakcję. A wtedy jak robię te kawy i wydaję ludziom zarąbistą kawę z zarąbistym wzorkiem, znaczy wiadomo, nie zawsze może wyjdzie jakiś taki mega super hiper fajny, ale coś tam zazwyczaj mi wychodzi, to ja się po prostu chyba cieszę bardziej niż ci klienci nieraz. A jeszcze jak mi jakiś klient powie, o ale ładny wzorek, no to ja już jestem w skowronkach, ja bym tam mogła skakać. Więc po prostu robienie tych wzorków mega mnie cieszy. Ja już wcześniej wiedziałam, że lubię robić wzorki na kawie, to już w mojej pierwszej pracy takiej dorosłej mnie to bardzo cieszyło, bo to też wtedy była praca na kawiarni, stąd wiem, że lubię pracować na kawiarni. Teraz mogę do tego wrócić i jest fajnie, chociaż muszę sobie na Pinterestie poszukać jakichś inspiracji na robienie wzorków, bo coś tam robię na tych kawach, ale nie mam takiej myśli przewodniej i różne rzeczy mi z tego wychodzą. Mniej lub bardziej trafne, fajne. No ale właśnie będę musiała sobie czegoś na tym Pinterestie poszukać, jakichś inspiracji. No i sobie ćwiczyć. Akurat tam jest naprawdę duży ruch, więc to jest fajne, że rzeczywiście mam tą przestrzeń, żeby sobie ćwiczyć. Nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo mi tego gdzieś tam brakowało i zapomniałam też, jakie to jest fajne i jaką to sprawia radość, gdy ci wyjdzie jakiś wzorek. Teraz przejdziemy do kategorii. W tym miesiącu mam dwie kategorie i pierwsza to jest jedzenie. I pierwsza rzecz w tej kategorii to jest kawa kokosowa. W kawiarni, która jest niedaleko mojej szkoły, odważyłam się spróbować kawy kokosowej. Szczerze, nie wiem czemu wcześniej jej nie spróbowałam. Chyba po prostu bałam się, że ona będzie niedobra, bo nieraz się zraziłam do rzeczy kokosowych. Jak usłyszałam o tym latte kokosowym, to z jednej strony mnie to kusiło, bo ja lubię rzeczy kokosowe, ale z drugiej strony, kurczę, często te rzeczy kokosowe przynajmniej mi nie smakują. Aż taką wielką fanką kokosu nie jestem. Ale miałam nabite na takich, wiecie, pieczątkach, że mam darmową kawę teraz mieć. Więc uznałam, że skoro mam darmową kawę, to sobie wezmę tą kokosową, zaryzykuję, no bo w sumie nie tracę pieniędzy, a może się okazać jakaś zarąbista. No i to jest tak dobre, to jest teraz moja ulubiona kawa, chociaż widziałam, że w tej kawiarni wstawili już nowe menu na, e, na jesień i wstawili tam latte dniowe, więc może być tak, że tą moją e, latę kokosową y, ktoś pokona i będzie nowy ulubieniec, ale na razie ta latte kokosowa, no mm, przepyszna. Jezu, ja się tak delektowałam pijąc nią, pijąc ją, naprawdę smaczna była i żałuję, że nie wzięłam jej wcześniej. Kolejna rzecz z jedzenia to sernik. E, sernik, który zrobiłam właśnie na moje urodziny. Ja sobie lubię, wiecie, robić albo kupować coś i dwa lata temu próbowałam upiec tort, ale no nie wyglądało to jak tort. Chociaż, chociaż było jadalne, więc jakiś tam sukces był. Rok temu kupiłam sobie gotowy tort z Biedronki. Bardzo dobry w ogóle te. Biedronka ma bardzo dobre torty wbrew pozorom. No i w tym roku uznałam, że w sumie nie chcę robić torta, nie chcę też kupować, że spróbuję sobie zrobić sernik. Bo miałam przepis na sernik zapisany na Instagramie i uznałam, że go sobie zrobię. No i ten sernik wyszedł mi zarąbisty, on był mega dobry. To był sernik z białą czekoladą i na górze zrobiłam tak jakby polewę z truskawek. Oryginalnie w przepisie było z malin, ale ja nie przypadam za malinami i mega mi ten sernik posmakował. Mój ostatni ulubieniec z jedzenia to jest syrop dyniowy, ale mm, taki kupny, bo do mojej pracy przyszedł syrop dyniowy i no wiecie, od razu mi się odpaliła jesieniara i od razu herbatka z syropem dyniowym, później kawusia z syropem dyniowym i miałam takie, mm, ale to jest dobre. I zachęciło mnie to, żeby w końcu zrobić sobie syrop dyniowy w domu, bo ja mam kupione pióre, chyba tak to się nazywa, z dyni, ale jakoś nie, nie chciało mi się <laughs> robić tego syropu jak na razie. Może dlatego, że we wrześniu dużo się u mnie działo i po prostu mało miałam czasu na takie właśnie poboczne, dodatkowe rzeczy, ale Jezu, już mi się odpaliła, wiecie, na, zrobiłam tylko łyk jesieniarskiej herbatki z dynią, znaczy z dynią, z syropem dyniowym i mi się odpaliło. Ja teraz ciągle myślę o tym, że napijałabym się czegoś z dynią, więc pewnie zrobię w końcu ten syrop i, i będzie pewnie przez cały październik on u mnie gościł. <laughs> Ale naprawdę odpaliła się już ta jesieniara. Ale ja właśnie bardziej Wam powiem szczerze, wolę syrop dyniowy i na przykład latte dyniowe niż e, pumpkin latte, niż pumpkin spice latte. O, bo jak macie to spice, to dla mnie tam wtedy za bardzo czuć te goździki. Bo często w tym spice właśnie jest taka różnica pomiędzy spice pumpkin a zwykłym pumpkin, w syropach przynajmniej, bo jak robimy to w domu, to, to może trochę inaczej być, ale w syropach często jest właśnie taka różnica, że jak mamy to pumpkin, to tam rzeczywiście mamy tą dynię, tam chyba jest jeszcze trochę cynamonu, a jak mamy pumpkin spice, to tam często bardzo czuć mocno goździki, bo tam idą te goździki, a goździki są dość wyraziste. I też jak robicie sobie w domu syropy i macie w przepisie goździki, no to bardzo ostrożnie Wam radzę się z nimi obchodzić, bo ja chyba trzy syropy, jak robiłam kiedyś, musiałam wyrzucić, bo było czuć same goździki i tak jakbyście pili syrop goździkowy, a nie dyniowy.
Tak więc w ogóle, no przynajmniej, może to jest kwestia tego, że dla mnie mają mocny, one zbyt mocny smak, zbyt mocny aromat i dlatego nie do końca mi to leży. Mi te goździki przeszkadzają. I ostatnia rzecz i też ostatnia kategoria to są seriale. I tutaj mam jedną rzecz i dalej nie wiem, czy mogę to zaliczać do seriali, bo podobny problem chyba miałam miesiąc temu. Mi teraz wróciła faza na anime, więc przygotujcie się na to, że praktycznie co miesiąc pewnie będzie jakaś polecajka anime, bo oprócz oglądania nowych zarąbistych anime, to odtwarzam sobie te moje stare anime, które kochałam i kocham nadal. I sobie w ogóle przypominam ciągle coraz to nowsze, nowsze i nowsze. I ta moja lista tylko rośnie zamiast maleć. Tak więc może być tak, że, że w ogóle może stworzę osobną kategorię i po prostu nazwę ją anime. Na razie podpinam to pod seriale, no bo teoretycznie anime można uznać chyba serialem. Tak mi się wydaje. Nie wiem, napiszcie, co wy o tym sądzicie. Czy chcielibyście osobną kategorię na seriale i na anime? Czy według was mogę to łączyć? Na razie jest to połączone i właśnie tutaj będzie kolejna polecajka anime. I jest to anime, które prawdopodobnie źle wymówię, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Wymówię tak, jak się pisze, żebyście mogli je sobie w razie czego łatwo wyszukać. Jest to Akatsuki no Yona. Jezu, ja kocham to anime. Ja już je kiedyś oglądałam, ale fajne jest to, że ja te wszystkie anime oglądałam, jak miałam czternaście piętnaście lat, więc ja teraz jak je oglądam i mam już dwadzieścia jeden lat, to ja się czuję, jakbym oglądała je od nowa. I to jest jeszcze bardziej niesamowite, bo mogę na nowo przeżyć te wszystkie emocje i to coś tam dzieje, bo wielu rzeczy już nie pamiętam. To anime jest bardzo fajne, bo powiem wam, że jest to chyba naprawdę jedno z nielicznych anime, gdzie mamy zarąbisty rozwój damskiej postaci, która jest główną postacią. Poznajemy ją jako rozpieszczoną dziewczynę, która nic nie potrafi, która jest, można powiedzieć, całe życie trzymana w złotej klatce, a na rozwoju anime widzimy, jak ona się po prostu rozwija, jak ona się zmienia w taką, wiecie, dziewczynę. Dalej ma swoje głupiutkie momenty, ale ona staje się waleczna, pewna siebie, buduje się jej ta pewność. Często mam wrażenie, że te damskie postacie, jak od początku są głupiutkie, tak potrafią do końca być tak samo głupiutkie i tam nie ma w ogóle żadnego rozwoju. Nie jest to popychane do przodu, pomimo że wiecie, fabuła i tak dalej się dzieje. Też oczywiście jest dużo fajnych męskich postaci, więc będziecie miały na co popatrzeć, dziewczyny. Moim ulubieńcem jest e, Jayha. Mam nadzieję, że dobrze wymówiłam to imię. Nie będę wam do końca nic więcej zdradzać, ale no jak obejrzycie sobie to anime, będziecie wiedziały, o jakim chłopie mówię. No i na, to anime naprawdę jest fajne, jednak jest ono dość długie. Jest tylko jeden sezon, ale ten sezon ma chyba około czterdzieści odcinków, jak nie więcej, więc to jest naprawdę długie anime, ale według mnie warto. Wszystkim, którym jak na razie poleciłam, są oni zadowoleni i też mówią, że fajne i też mogliby polecać, tak więc jest to dobra polecajka. Miłego oglądania, jak się na to zdecydujecie. Jeśli wy macie jakichś swoich ulubieńców, czy jakieś swoje polecajki z września i chcecie się z nimi podzielić, to śmiało piszcie je w komentarzach, żeby inni też poznali jakieś fajne rzeczy. I to już wszystko na dzisiaj. Jeśli chcecie odcinek o jakimś konkretnym temacie, to możecie napisać mi swoją propozycję w komentarzu.
Ja przypominam jeszcze o zostawieniu oceny i obserwacji, bądź subskrypcji i łapki w górę i słyszymy się w kolejnym odcinku za tydzień, bądź widzimy vlogu za kilka dni. Bye bye!